Audio Jungle. Audio Jungle.
Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu jest działającą od 1993 roku samodzielną instytucją finansową, która posiada osobowość prawną, a także finansuje przedsięwzięcia z zakresu ochrony środowiska. Jego misją jest skuteczne wspieranie działań na rzecz środowiska ze szczególnym uwzględnieniem zasad zrównoważonego rozwoju. Celem działalności Wojewódzkiego Funduszu jest finansowe wspieranie przedsięwzięć ekologicznych o zasięgu regionalnym. Fundusz stosuje kilka form finansowania. Przede wszystkim są to pożyczki udzielane ze środków własnych funduszu, kredyty udzielane przez banki, również ze środków funduszu, a także pożyczki pomostowe udzielane w celu czasowego finansowania inwestycji do momentu otrzymania środków z programów pomocowych Unii Europejskiej. Inne formy finansowania to dotacje inwestycyjne i nieinwestycyjne, a także częściowe umorzenie udzielonych pożyczek, które są możliwe po spełnieniu przez wnioskodawców, pożyczkobiorców kilku konkretnych, ustalonych przez fundusz warunków. Wnioskodawcami, którzy mogą ubiegać się o środki finansowe, są jednostki samorządu terytorialnego, spółki prawa handlowego, przedsiębiorstwa państwowe, instytucje i urzędy, szkoły, kolegia i uczelnie, jednostki organizacyjne ochrony zdrowia, organizacje pozarządowe takie jak fundacje czy stowarzyszenia, administracja rządowa, a także osoby fizyczne. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu finansuje działania z zakresu ochrony wód i gospodarki wodnej, ochrony powietrza, powierzchni ziemi, przyrody, zapobiegania i likwidacji skutków poważnych awarii, edukacji ekologicznej, monitoringu środowiska, a także ochrony przed hałasem. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu ogłosił w tym roku 8. konkursowy nabór wniosków o dofinansowanie przedsięwzięć zgodnych z gminnymi programami usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest na terenie województwa opolskiego. Beneficjentami środków mogą być wyłącznie jednostki samorządu terytorialnego, które podejmują realizację przedsięwzięć z zakresu usuwania wyrobów zawierających azbest, a które przeprowadziły inwentaryzację tychże wyrobów oraz posiadają aktualny i zgodny z przedsięwzięciem program usuwania azbestu i wyrobów zawierających azbest. W ramach programu dofinansowane mogą być koszty kwalifikowane niezbędne do osiągnięcia efektu ekologicznego, które obejmują demontaż, zbieranie, transport, a także unieszkodliwienie wyrobów zawierających azbest.
Budżet na dofinansowanie przedsięwzięć z zakresu usuwania azbestu oraz wyrobów zawierających azbest na terenie województwa opolskiego w 2017 roku wynosi do 908 152 zł, w tym 50% kosztów kwalifikowanych w formie dotacji ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, 35% kosztów kwalifikowanych jako dotacja ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu oraz 15% udziału środków własnych beneficjenta. Fundusz z tytułu udzielania dofinansowania nie pobiera żadnej prowizji ani dodatkowych opłat. Termin składania wniosków upływa z dniem 31 marca 2017 roku, natomiast termin złożenia rozliczenia końcowego z dniem 16 października 2017 roku. W ramach funduszu możliwe jest również otrzymanie pożyczek. Pierwsza z nich to pożyczka dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw, o którą mogą ubiegać się przedsiębiorcy należący do kategorii mikroprzedsiębiorców oraz małych i średnich przedsiębiorców. Posiadają siedzibę na terenie województwa opolskiego, podejmują działalność lub realizację inwestycji oraz przedsięwzięć nieinwestycyjnych na terenie tegoż województwa, a także przedsiębiorcy spoza terenu województwa opolskiego na realizację inwestycji oraz przedsięwzięć nieinwestycyjnych na terenie województwa opolskiego. Pożyczka może być przeznaczona na cele inwestycyjne i nieinwestycyjne bezpośrednio związane z podejmowaniem, prowadzeniem i rozwijaniem działalności gospodarczej. Nie może być ona udzielona na zakupy o charakterze konsumpcyjnym oraz na inwestycje, które objęte są wsparciem ze środków europejskich. Pożyczka może być przyznana również na te zadania, które spełniają kryteria określone przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu. Maksymalna kwota pożyczki, którą można otrzymać, to 1 000 000 złotych. Okres spłaty uzależniony jest od celu, na jaki przeznaczone mają być fundusze. W przypadku celów inwestycyjnych zakupowych, takich jak zakup maszyn, urządzeń, pojazdów, ciągników, a także wyposażenie lokali, jest to 60 miesięcy. Na cele inwestycyjne, budowę, przebudowę, remont budynków oraz zakup nieruchomości wraz z remontem 120 miesięcy. Na cele nieinwestycyjne, czyli bardziej obrotowe, takie jak zakup materiałów i surowców związanych z nowo uruchamianą produkcją lub powiększeniem jej skali, jest to 36 miesięcy. Maksymalny okres karencji to 6 miesięcy. Oprocentowanie według zmiennej stopy.
Halo, teraz słychać? Jakieś problemy techniczne się wkradły znowuż. No to dobrze, to może ja już będę kontynuować od tego slajdu w takim razie. Więc tak, pożyczki dla osób fizycznych są udzielane w ramach programu ograniczenia niskiej emisji w województwie opolskim dla osób fizycznych przy udziale środków Wojewódzkiego Funduszu w Opolu realizowanego w latach 2016-2020. Celem programu jest ograniczenie niskiej emisji szkodliwych gazów i pyłów do atmosfery, zmniejszenie zapotrzebowania na energię cieplną do ogrzewania oraz wzrost produkcji energii elektrycznej i cieplnej z odnawialnych źródeł energii. Programem tym objęte są budynki mieszkalne. Beneficjentami są osoby fizyczne będące właścicielami, współwłaścicielami bądź też użytkownikami wieczystymi lokali mieszkalnych lub budynków jednorodzinnych położonych na terenie województwa opolskiego. Jeśli wnioskodawca jest właścicielem lub współwłaścicielem więcej niż jednego budynku lub lokalu mieszkalnego, w którym planuje wykonać inwestycje, należy dla każdego z nich złożyć odrębny wniosek. Program ten składa się z czterech części, które odnoszą się do poprawy jakości powietrza. Pierwsza z nich to ekopiec, która polega na wymianie źródła ciepła dla gospodarstw domowych. Część druga, ekoterm, odnosi się do termomodernizacji budynków jednorodzinnych bez wymiany źródła ciepła. Ekodom związany jest z termomodernizacją budynku jednorodzinnego z wymianą źródła ciepła oraz OZE związane z zakupem i montażem odnawialnych źródeł energii. Zakres przedsięwzięcia i sposób dofinansowania. Program nie dotyczy nieruchomości wykorzystywanych sezonowo. Tutaj chodzi głównie o na przykład domki letniskowe. Dodatkowo dofinansowanie w ramach programu jest udzielane w formie pożyczki z możliwością jej częściowego umorzenia.
Dofinansowanie obejmuje do 90% kosztów kwalifikowanych przedsięwzięcia. Maksymalny okres wpłaty uzależniony jest od kwoty przedsięwzięcia i tak, dla pożyczek powyżej 20 tysięcy złotych jest to 10 lat, natomiast dla pożyczek mniejszych niż 20 tysięcy złotych 5 lat. Oprocentowanie pożyczki nie może być mniejsze niż 2,5% w skali rocznej. Maksymalny okres karencji to 6 miesięcy. Z tytułu udzielenia pożyczki fundusz nie pobiera żadnych opłat ani prowizji. Zabezpieczenie to obligatoryjnie weksel własny in blanco, a także dodatkowa forma zabezpieczenia, np. poręczenie osób trzecich, hipoteka na nieruchomości bądź zastaw rejestrowy. Składanie wniosków. Termin składania wniosków upływa z dniem 31 grudnia 2020 roku. Wojewódzki Fundusz organizuje również doradztwo energetyczne w ramach projektu Ogólnopolski System Wsparcia Doradczego dla Sektora Publicznego, Mieszkaniowego oraz Przedsiębiorstw w zakresie efektywności energetycznej oraz OZE. Jest on realizowany zarówno przez Wojewódzki Fundusz, jak i głównego partnera, czyli Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Projekt doradczy ma za zadanie wyeliminowanie zidentyfikowanych barier rozwoju niskoemisyjnej gospodarki oraz wsparcie w dążeniu do pełnej realizacji zobowiązań Polski wynikających z dyrektyw Unii Europejskiej. Całkowity koszt realizacji projektu wynosi 128 974 901 zł i 28 groszy. W tym całość finansowana jest z Unii Europejskiej. Przedsięwzięcia w ramach projektu związane są z wdrożeniem i rozwojem systemu doradztwa, przygotowaniem i przeprowadzeniem szkoleń oraz działań informacyjnych, usług doradczych związanych z przygotowaniem planu gospodarki niskoemisyjnej oraz planu działań na rzecz zrównoważonej energii, usługi doradcze związane z przygotowaniem i wdrożeniem inwestycji w zakresie efektywności energetycznej oraz odnawialnych źródeł energii. Dodatkowo usługi doradcze w zakresie aplikowania o środki z Unii Europejskiej. Usługa ta skierowana jest zarówno do dużego przedsiębiorcy, jak i sektora małych i średnich przedsiębiorstw, podmiotów będących dostawcami usług energetycznych, spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych, państwowych jednostek terytorialnych, szkół wyższych, organów władzy publicznej oraz społeczności i przedstawicieli poszczególnych grup społecznych. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się przynajmniej w małym, niewielkim stopniu zarysować, na czym polega działalność omawianego funduszu. Oczywiście po więcej informacji zachęcam do zapoznania się z większą ilością informacji na stronie funduszu. Dziękuję bardzo za uwagę.
Audio Jungle. Audio Jungle.